Możemy zaczynać.
Momencik. Ja już. Dobra.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Myślę, że już na ostatniej konferencji prasowej przed wyborami. Także witam wszystkich przedstawicieli mediów włocławskich i nie tylko. Przede wszystkim, Szanowni Państwo, pragnę na naszej konferencji serdecznie powitać pana posła Pawła Olszewskiego, rzecznika Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej.
Witam serdecznie.
No oczywiście pana senatora nie muszę witać, bo pan senator jest tutaj również współgospodarzem. Szanowni Państwo, naszą konferencję chcielibyśmy poświęcić podsumowaniu kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej w regionie kujawsko-pomorskim, ale nie tylko. Myślę, że pan poseł Paweł Olszewski przekaże kilka, myślę, że istotnych informacji dotyczących kampanii centralnej, ponieważ pan poseł Paweł Olszewski jest członkiem sztabu krajowego, który jest odpowiedzialny za kampanię centralną. Szanowni Państwo, jesteśmy już u kresu kampanii wyborczej, także w tej chwili już wszyscy właściwie koncentrujemy się, żeby dotrwać do ciszy wyborczej. Myślę, że Państwo media tutaj obserwują, że we Włocławku ta kampania również miała przebieg niezwykle intensywny i dynamiczny. Przy tej okazji jeszcze pragnę Państwa zaprosić jutro na mecz, drugą edycję meczu, który zorganizowaliśmy. Będziemy grać w piłkę nożną z drużyną Prawa i Sprawiedliwości o godzinie dwunastej na Orliku, który wybudowała przede wszystkim Platforma Obywatelska we Włocławku z programu rządowego. O godzinie dwunastej zaczynamy. Jeśli mogę prosić pana Pawła Olszewskiego o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, <clears throat> witam serdecznie przede wszystkim. Bardzo mi miło, jak zawsze zresztą, gościć we Włocławku na zaproszenie Marka i oczywiście senatora Persona. Jesteśmy na finiszu kampanii. W najbliższą niedzielę będziemy podejmowali decyzję, kto ma rządzić w Polsce. Czy ma rządzić Jarosław Kaczyński, czy ma rządzić premier Tusk. To jest pytanie kluczowe, na które zawsze wyborcy muszą sobie odpowiedzieć, bowiem biorąc pod uwagę analizę sondaży, to tylko dwie, te dwie formacje mają realną szansę na to, aby wyłonić kandydata na premiera. Ale moja wizyta we Włocławku nie jest przypadkowa.
I stąd bardzo się cieszę, bowiem niezwykle zależy mi na tym, żeby ponownie posłem został najlepszy poseł z Włocławka i mówię to z pełną świadomością i odpowiedzialnością, najlepszy poseł z Włocławka, Marek Wojtkowski, osoba niezwykle zaangażowana w sprawy włocławskie. Wiem, wiem coś o tym, bowiem wielokrotnie, a w zasadzie na co dzień angażował się, na co dzień zabiegał razem z senatorem Personem o, o wszelkie kwestie związane z Włocławkiem i twierdzę, że Włocławkowi potrzebny jest taki parlamentarzysta jak Marek Wojtkowski. Oczywiście o senatorze Personie to mówić nie muszę, bo to jest też oczywista oczywistość, jak to kiedyś powiedział prezes Kaczyński. Stąd bardzo zachęcam a do głosowania na Marka. Ja gdybym nie był zaangażowany w politykę i bym mieszkał we Włocławku, to z całą pewnością na niego bym głosował. Niestety nie mam takiej możliwości, bo mieszkam w Bydgoszczy, w mojej ukochanej Bydgoszczy. Co więcej, sam startuję, więc też byłoby to utrudnione. Ale za kogo jak kogo, ale za posła Wojtkowskiego jestem w stanie ręczyć, bowiem wiem, że wszystkie kwestie, którymi się zajmował, doprowadzał do końca, angażował się we wszystko, zarówno w sprawy związane z edukacją. Uważam, że był absolutnym liderem w komisji, jak i sprawy związane z rolnictwem również były mu bardzo bliskie, niezwykle zaangażowanie, w sposób zaangażowany działał na rzecz. No już nie mówiąc o tym, co robił na rzecz Włocławka, ale to, to już powiedziałem.
Dziękuję bardzo. Panie senatorze.
<clears throat> Cóż ja do tego mogę dodać? Tyle miłych słów ze strony Bydgoszczy, w końcu naszej metropolii. Wskazuje na to, że tworzyliśmy drużynę, bo tak mogę powiedzieć, drużynę pierwszy raz w historii z naszego miasta, aż trzyosobową. To było duże osiągnięcie cztery lata temu. Jestem przekonany, że to osiągnięcie powtórzymy. Powiększyć się pewnie już nie da, bo bez przesady apetyt byłby za duży, <clears throat> ale to będzie ważne, bo mało kto zwraca uwagę na fakt, że zbliżają się trzy lata bez żadnych wyborów. Ważne dla Polski to będzie, bo trzy lata bez wyborów samorządowych, prezydenckich, europarlamentarnych, każdych innych. Trzy lata spokoju w budowaniu tego, co tak pięknie zaczęto. Ja mogę tylko powiedzieć, że <clears throat> kiedy pan poseł powiedział, że jesteśmy u kresu, to myślałem, że doda wytrzymałości, bo ja tak mogę o sobie powiedzieć trochę, ale mówił o kresu kampanii. I nie, poważnie mówiąc, ten mecz jutrzejszy, który niestety zostałem zaangażowany, ale już tylko jako komentator, pani redaktor się spojrzała podejrzanie, tylko jako komentator, że on będzie zwieńczeniem całego dzieła. No, z pokorą oddajemy się w ręce i głosy wyborców. Po tych bardzo, bardzo intensywnych podróżach w okręgu widziałem dużo Takich optymistycznych spojrzeń, dużo gestów i słów nas krzepiących, więc mam nadzieję, że tak się to zakończy.
Szanowni Państwo, jeśli mogę <clears throat> jeszcze dopowiedzieć, ponieważ w kampanii wyborczej pojawiły się różne głosy dotyczące inwestycji chociażby we Włocławku. Chciałbym powiedzieć w sposób zdecydowany, że te inwestycje były możliwe dzięki przede wszystkim programowi inwestycyjnemu Platformy Obywatelskiej. Z tego względu, że to Platforma Obywatelska pozwoliła, że te środki, te duże środki, które Polska otrzymała z Unii Europejskiej, zostały właściwie rozdysponowane. I Włocławek był jednym z większych beneficjentów tych środków w naszym regionie. Pragnę również, proszę Państwa, tutaj powiedzieć jeszcze jedną rzecz, na która bardzo często w tej dyskusji, ożywionej dyskusji wyborczej umyka. Proszę Państwa, we Włocławku w tej chwili jest finalizowana największa od pięćdziesięciu lat inwestycja. Jest to autostrada A jeden. Ja bardzo często to powtarzam, bo oczywiście nasi oponenci polityczni o tym po prostu zapominają. Autostrada A jeden, która była w planach od lat trzydziestu, jest realizowana w ostatnim czteroleciu, w kadencji i zarządów Platformy Obywatelskiej. Ta inwestycja, proszę Państwa, to prawie osiemset milionów zainwestowanych we Włocławku. To są nowe miejsca pracy, które przy tej okazji powstały, bo tam kooperantami są firmy, które wywodzą się z naszego regionu, z Włocławka. Te pieniądze zostają u nas, te firmy zapłacą podatki i te podatki zasilą budżety naszych lokalnych samorządów. Ale chcę też powiedzieć, proszę Państwa, że to nie wszystko, że jeśli wyborcy pozwolą, a mam nadzieję, że po dziewiątego października tak będzie, będziemy nadal realizować nasze projekty, które już rozpoczęliśmy. A warto przypomnieć, że wiosną dwa tysiące dwunastego roku rusza kolejna poważna inwestycja w okolicach Włocławka. Jest to budowa progu podpietrzającego na Wiśle i modernizacja tamy. To jest około, kolejnych około stu pięćdziesięciu milionów, które zostanie, zostaną tutaj zainwestowane. Nie będę wspominał o inwestycjach, którymi chlubi się miasto, bo te inwestycje, proszę Państwa, też są współfinansowane z budżetu centralnego. Modernizacja bulwarów, budowa orlików, budowa hal, budowa basenów, przystani wodnych. Jest to możliwe, dlatego że rząd Platformy Obywatelskiej w sposób racjonalny dokonał podziału tych środków. Panie senatorze, również myślę, że warto wspomnieć o drugim stopniu na Wiśle.
Nasi konkurenci polityczni bardzo często próbują nas atakować. Jednak, proszę Państwa, chcę jeszcze raz na koniec tej kampanii powiedzieć, że w tej chwili trwa końcówka uzgodnień, trwa koniec projektowania nowej tamy na Wiśle i wszystko wskazuje, że przy zaangażowaniu, poważnym zaangażowaniu zarówno budżetu państwa, jak i inwestora prywatnego, tutaj mam na myśli przede wszystkim firmę Energa S A, w ciągu trzech lat budowa w okolicach Nieszawy rozpocznie się.
Energia.
Oczywiście będzie tam dostępny kolejny szlak komunikacyjny. Myślę, że nie tylko budowa mostu w Toruniu, w Toruniu, ale także też kolejna przeprawa przez Wisłę będzie takim kolejnym bardzo ważnym elementem służącym udrożnieniu, udrożnieniu Wisły. Ja ze swojej strony, Szanowni Państwo, tyle. Jeśli są jakieś pytania, to serdecznie zapraszam.
Jeszcze może dwa słowa, bo Marek powiedział o tych inwestycjach, yy, które się dzieją bądź się yy, zdarzyły. Yy, i, ale nie wypada zarówno Markowi, jak i Andrzejowi powiedzieć to, co mi wypada. Znaczy, ja mam pełne przekonanie, że wielu z tych rzeczy mogłoby nie być, gdyby nie pełna determinacja i zaangażowanie zarówno senatora Persona, jak i posła Wojtkowskiego. Mi to łatwo mówić, bo ja to obserwowałem na co dzień, jaka była determinacja zarówno senatora, jak i posła przy takim pozytywnym lobbowaniu na rzecz Włocławka i lobbowaniu na rzecz inwestycji i pilnowaniu, aby środki i właściwe decyzje były w tym zakresie podejmowane. A mówię to jako osoba, która nie startuje z tego okręgu, a z innego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy są może jakieś jeszcze pytania? Jeśli wszystko jest jasne, to dziękuję serdecznie.
Dziękujemy serdecznie.